Cześć, z tej strony ja, Gaspi119, witam w kolejnym filmie z właśnie Ancestors Legacy, gdzie jako wikingowie staramy się przejść przez ciężką misję w sumie, długą i monotonną taką, wiecie, taka trochę wkurwiająca, że tak powiem, nie? Która ten boty będą biegły do mnie. On zaraz traci załogę, więc muszę zwerbować szybko jakichś włóczników.
Spear! Under fire! Listen up, Spear!
Stwierdzi, że to jest jego drużyna, więc już
Over there! They're coming! Patch yourself!
gonią nas do obozu. Kolejny oddział idzie do naszego obozu. Myślę, że zabrał mi tych oddziałów, bo one są...
You won't be needing this infantry squad anymore.
No właśnie.
It's under my command.
One są przeze mnie tam, wiecie, szkolone i...
Sons of Odin!
Trzeba dobić tych.
For the gods!
They're attacking us!
Daj mi tych. Trzeba się wrócić.
Comrades!
Niestety. Nawet Widar może się sam wrócić.
Got my axe here.
Widar, weź ich zabij. A reszta się wróci tutaj.
Listen up, Spear! Let's go there! Spears, listen!
Włócznie też pomogą. Jazda tam.
Let's go! Attack them quickly!
They are attacking us!
Większa dochód, utrzymania zmniejszenie, to też się przyda.
Attack them quickly!
Jeden padł od razu, prawie. Ten tu biegnie.
Vidar? On my way!
Spear! On the double!
Jazda tu, jazda tu.
I'm ready!
Się uzupełnić.
Warriors! Got my axe here!
Uzupełnić się.
Listen up, Spear!
Podejść tu, do tych krzaków. Jazda tutaj, też do tych krzaków.
Moving!
Co wy robicie? Ludność bijecie tylko, okej. No i będzie tracił oddziały na tym. A mać.
Form up!
Jazda do tych krzaków.
Now!
W sumie ostatnim odcinku, w sensie ten sam moment, co ostatnio skończyliśmy. Weź zdobądź to drewno od razu. Jest tu gdzieś jeszcze jakiś zapas, który możemy sobie, wiecie, tak po prostu zająć. Tu były trzy wozy, pamiętam, ja je zdobyłem. Nigdzie nie widzę, dobra. Dziwo nie potracił ludzi tam. Widar ma już trzeci level.
Vidar, ready! Forward!
Tylko że on nie leveluje wraz, znaczy nie zostawia tych levelów wraz z misją. To lepsze.
Zaatakujemy ten obóz. Trzeba im pomóc od razu.
Shield bearer.
Pomóżcie im.
We're moving to combat!
Spears!
Pójdziemy tędy.
They won't see us there! Listen up, Spear. Prepare an ambush out there. Spear! Spears, listen! Prepare an ambush out there. Quick,
Bo nasi są teraz poranieni. Przyśpijcie ich.
Finally!
Let's get there!
Wy na nich od razu, szarża, a wy tutaj siadać i czekać.
Listen up, Spear!
W ofensywie jesteście lepsi.
Ready! Form up!
Dobra, i wbijać tu. Mamy szansę to spalić w sumie. Nie będę robił tego side questa, żeby zdobyć wszystkie te zabudowy, bo będzie za długo trwał. To zdobyliście, biegniemy od razu dalej. Może nie, bo gaszą.
They're shooting at us!
Palić to.
Enemy is upon us! We're under attack!
Ci co mogą, to niech rzucają w tą wieżę strażnicą. Ci się robią odwrót. Od razu na tych.
Make them suffer!
Od razu odwrót. Na to.
This building! Shields taking fire! We're moving to combat!
Listen up, Spear! Spears, listen! Impale them! Men!
To nas strzela, ta wieżyczka. Będę pamiętał, włącz miejki. Trochę ich wybijemy.
You won't be needing this infantry squad.
Jak to?
It's under my command now.
Pierdolę, nie?
We're taking enemy fire!
Przyśpijcie ich.
Listen up, Spear!
Sons of honor!
Uzborny tutaj, od razu pobiedziemy spalić tą wieżyczkę tam.
Quickly! Level it to the ground! For the gods! This infantry squad is under my order.
Dobra, niech sobie miej te...
Care what you think.
Twoja misja po prostu, która będzie musiała być na samych tych.
We're taking enemy fire!
Listen! We're taking enemy fire!
Dobra, uciekaj do obozu.
Fall back!
You won't be needing this infantry squad anymore.
Super.
It's under my command now.
Ale mi dwóch kolejnych i zwiększ umiejętności tych włóczników. Całą grę będę na włócznikach leciał dodatkowych. Dobra, ale tu wieża jest zniszczona. Więc teraz wystarczy zniszczyć tą wieżę i mamy lekki spokój z tej strony. Niech nasi uciekają.
We must regroup at our base!
Spears on me! Listen up, Spear! Spears, listen! Fast, we're going there!
Jak że on się wycofuje, to wszystkie swoje jednostki też wycofuje. I równie dobrze ja nie mogę patrzeć na to, że on dostaje... Muszę patrzeć, że on dostaje obrażenia, bo
This infantry squad is under my orders.
chyba go pojebało.
I don't care what you think.
Daj mi jeszcze tych. Armia kurwa włóczników.
Shield bearers!
Cyk, cyk.
Patch yourselves up!
Move quickly! Tend your wounds!
Cyk, cyk.
I'm waiting!
Peter się już uleczył, okej.
Shield!
Weź se zwiększ.
Shields on your feet!
Getting better.
Jesteś na czwartym levelu już.
They brought us a new gear!
Men!
Dobra. Niech się werbują ci.
Spearmen!
Jazda tam od razu. Tutaj trzeba bronić obozu.
Let's go there!
Good. Now we can venture off again. I'm beginning to really enjoy this. They're attacking us!
Nie zdążę. Przy alarmie oni wchodzą do tego budynku i lepiej bronią. Kurwa, jak oni się tu znaleźli?
We're moving to combat!
Dobra, jazda na nich.
Let's move out. Enemy on the horizon!
Listen. Let's go. Let's get there!
Tam na flankę im. Używaj jeszcze umiejek. Użyjcie umiejki. Nie używałem tej umiejki, bo myślałem, że to jest dla nich, nie? Ale z tego co widzę, to po lewej jest wróg.
I'm ready!
Po prawej jest ten.
Men, patch yourselves.
A, patch yourself, jak to się mówi. Biegniemy, odbijemy to, chociaż.
Get ready!
Listen up, warriors!
Dobra, przyszpilcie ich.
Mamy ciężkie pancerze, więc tutaj nam to nie groźne. On teraz tu wbiega z powrotem, ja go trochę oleję. Chcę zdobyć to. Co on tu robi? No niech spali tą wieżyczkę. W sumie dobrze robi, że chce spalić wieżyczkę. Nie wiem, co on chce spalić, co on robi. Okej, pali wieżyczkę. Niech pali wieżyczkę. My zdobędziemy to miasteczko tutaj, bo tracimy żarcia. Sporo żarcia tracimy. Trzeba to zapobiec temu. Przydałoby też zdobyć środek. Jedną tam częścią ludzi. Spalić to. A wieża strzelnica spalona. To powinni sami sobie no nie poradzą sobie, będą mi zabierać oddziały zaraz. Daj mi to od razu tutaj. Wszędzie idź.
Spearman!
Na środek zdobędziemy ten. Żarcie. Zaraz stracimy całe.
Over there, they're coming! Move quickly!
This infantry squad is under my orders now. I don't care what
Dobra, włóczników zabrał. On zabiera pierwszą jednostkę, która jest tutaj, więc to na razie slajd. Na razie nie werbujmy nic, potrzebujemy tego. On zaraz stąd ucieknie, bo nie daje sobie rady.
There they are.
Łucznicy, weźcie, zróbcie sobie swoją umiejętność, żeby biec szybciej.
They won't see us there!
You won't be needing this infantry squad anymore. It's under my command now.
Jak będzie tracił cały czas oddział, to będzie mi to zabierał. Niestety, niestety. Dawaj mi oddział włóczników. Moc automatu wie, że to coś się dzieje, nie? Respcie się, no.
Quick! To our base! Let's heal up!
Od razu tu biegnijcie.
I'm waiting.
Wy sobie dacie radę, się uzupełnimy. Patch up.
I'm waiting.
To jest. O. Jazda tu.
Shield bearers!
Trzeba zdobyć żarcie.
Back at full strength! Axe here! Shields.
Skończyło. Idźcie do tej farmy, będzie dobrze.
Morale się zaraz skończą. No i chuj teraz. Teraz. Teraz.
Shield!
Wróć umiejki. Na plecy im wbiec.
Spears, listen!
Umiejki. Umiejkę macie. Boże święty. Na zgliszczach budynku. Wow, się zbagowało. Dobra, nieważne.
Vidar? No time, go!
Włączyć alarm.
Vidar, ready! Forward!
No to i tak nie macie morali, więc się uzupełnijcie od razu. Zanim jakieś żarcie. Dwa. Trzeba zdobyć. Trzeba pójść tu.
Attack!
Stąd przejść tutaj. I stąd atakować ten obóz z tej strony. Bo tu będzie dało się od razu wycofać i uzupełnić. Tak czy siak będziemy musieli zdobyć te tereny. Jabata. Wiecie, że bez morali my biegniemy wolniej. To jest najgorsze. Dobra, użyjcie umiejki.
Men! Listen up, warriors!
Dobra. Jazda. No zaraz traci znowu oddziały, więc zwerbuj mi tu jeszcze oddział włóczników.
We're taking enemy fire! Look!
Jeszcze atakuje z tej gorszej strony. No kurwa, to jest debilny bot. Dobra.
We're taking enemy fire! Take care of your wounds!
Zająć się swoimi ranami.
We've got eyes on the enemy!
You won't be needing this infantry squad anymore.
No nie zdążyłem, dobra.
It's under my command now.
Chodźcie tu.
This infantry squad is under my orders now.
A, to też mi zabrałeś.
I don't care what you think.
Chyba to jest jedna z bardziej irytujących misji, jakie miałem kiedykolwiek w grach. Dobra, idźcie po te...
Enemy spotted!
Dobra, dostaję hajs.
Spear!
Znaczy dostaję jedzenie, to jest najważniejsze. Niech oni pójdą po te tutaj rzeczy.
Spears! Casualties replaced!
Pójdziemy potem tutaj zdobyć to.
Retreat! To the base! Now!
Daj mi łuczników, nie oni tam chociaż stoją w tym miejscu.
Listen up, Spear!
Idziemy tutaj.
Burn!
Zdobywać zasoby. Dostanę side questa, nie dostanę side questa, trzeba biec tutaj.
Move! Move!
Też zrób wzmocnioną obronę.
Shields!
Głównie tu biec. Też bym potrzebował lepszej obrony, a na razie nie.
Listen up, Spears!
Nie wiem, gdzie te dwa oddziały biegły. I level up z Gothica przyszedł. Myślę, mam nadzieję, że tędy chcą wbiec. Tutaj przyszli. Fuck, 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 fuck. Alarm. Tu też są, dobra.
Vidar? Slaughter!
Spear! Let's go!
Obrońcie się tam.
We have been attacked! Listen up, Spear! Attack! Taking fire! Listen up, Spear! Move! Move!
Wystrzelacie ich tam? Nie wiem, czy dacie radę ich wystrzelać, ale myślę, że tak. Że się wycofają. Wystrzelają ich, dobra, zajebiście.
Let's go!
Dobra, wy się uzupełnijcie i uspokoicie. Wyłączyć alarm.
Spear!
Dobra, biegnijcie tu.
On the double!
Tu spalili, fuck. Dalej tracimy żarcie, wracać tu. Kolejny oddział piechoty wysyła. Zrobię kolejny oddział tych. Włącz alarm.
Over there! They're coming!
A, są tutaj, jazda na nich.
Yes, listen! Impale them!
You won't be needing this infantry squad anymore.
Dobrze, chociaż go zrespiłem teraz.
It's under my command now.
Leave nothing but ashes!
Dobra, jazda tu. To jest zdobyte już, to też trzeba to zdobyć. Bo wróg to zajął, kurwa. On ma w sekundę ten alarm włączony, a ja muszę się zastanawiać. No dobra, spali zaraz tą wieżyczkę. Co prawda.
A my jeszcze morale mamy, więc jest ok.
Coming!
Nie ma żadnych spowolnionych tak dalej akcji.
They're shooting at us!
Dobra. Skoro tak, sobie tutaj nie poradzisz. Werbuj od razu oddział piechoty, bo mi zaraz zajebie.
Patch yourself!
Odpocząć. Uzupełnić. Najpierw do jedzenia, potem tego, potem tego.
Shields are back at full strength! Warriors!
Jazda tam.
Destroy the building!
Nawet od razu lepsza obrona.
Shields!
This infantry squad is under my orders now. I don't care what you think.
Tak uważać cały czas. To do kolejny możesz zrespić od razu.
Shield bearers!
Możecie zrobić lepsze pancerze.
No! We must regroup at our base!
Fajnie. Czy to coś z nami będzie czekać? Mam nadzieję, że nie.
Knock down that building!
Noc się zrobiła, dobra.
This infantry squad is under my orders now. I don't care what you think.
Dobra, wracają do alarmu zrobionym. A nie mają lepszej obrony? Mają, kurwa, nagle. Lepsze.
Tear down this building!
Atakujcie Widara. Palcie to! Miejsce robicie, czy co?
Shields taking fire!
Piechota weszła, atakować.
Bring them fear! We've got eyes on the enemy.
Palić to. Dodatkowa drużyna dla mnie.
Shields taking fire!
Okej. Kolejny level up z Gothica. Zapomniałem wyłączyć. To nie, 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 alarm, alarm, alarm! Nie zdążą. Tutaj.
We've got eyes on the enemy. Shield bearers. Shields under attack! Shields!
Tu nie zdążymy.
Spearmen! Under attack! Men!
Będzie tu w nich strzelajcie cały czas. Tu jest ok, tu możecie wyłączyć alarm. Potrzeba żarcia nam. Zaraz przejdą tutaj.
We're going there.
Trzeba ich zatrzymać. A wy się tu uzupełnijcie i uspokójcie.
Swords and order. Patch yourselves up. Spearmen!
Kurwa, są na naszych plecach.
All your fate. Shields. Make them suffer.
Dobra, jazda tu.
Burn it to the ground!
Tego nie zdobyli.
Over there, they're coming.
Tu jednak. Ja nie wiem, co robią. Dobra, zacznij będą się klepać, to jest git.
Spear!
Brak żywności trochę spada właśnie. Ustawić się tu i czekać.
Spear! Burn!
By to zdobyć. Jest przez nikogo zajęte?
Over there, they're for the glory!
Jednak zajęte. Fuck. Ach, dobra, wyłączcie alarm, idźcie po żarcie. Zobaczymy, czy sobie poradzicie. Znaczy, no nawet poradzicie, to tu jest alarm wrzucony już, więc sobie nie poradzicie z tym. Z tym oddziałem sobie poradzą, ale nie z resztą. Dobra, wycofać się. Nie to chciałem robić, ale dobra, wy tutaj, jazda tu już.
Move quickly.
Sobie poradzimy. Ty tu bijcie z nim. Ja wchodzę tu, jak do siebie.
Burn it to the ground!
Palimy budynek.
Spears, listen. Swords in order.
Dobra, jazda do przodu. Kolejny budynek palimy. Będą mogli werbować jakoś żołnierzy zbytnio.
I'm waiting.
Dobra, co tu jest? Budynek kolejny. Dobra, zaraz pójdziemy im tam pomóc. Jazda teraz, pomóc im tu.
Spearman, we're going there.
Dobra, no wybijemy ich na plecach i skończymy misję przez to. Bo tutaj nic nie zwerbuję, nie mając siedziby. Koszary może stąd wyjdzie. Więc weźcie się odwróćcie i to rzucajcie. Elita, 5. level. No to dostałem doświadczenie tutaj. Oni to już ten, niczego się nie boją, elici. Elici. Elitarni nasi wojownicy. To opadać. Bo gaszą. A, oni gaszą, dobra, do ofensywie. Widar umiejki. Wać umiejki. Wybijać ich do końca. Teraz trzeba siedzibę spalić. Palcie już to.
Listen up, Spear!
Palić to, palić to. Widar, pal siedzibę. Tutaj mi pal siedzibę.
Dobra, pomóż im tutaj spalić. Bo oni próbują gasić siedzibę. Widzicie, jak wybiegają? Dobra. Zaraz zostanie ten budynek w sumie i ten budynek. Dobra, siedziba zapalona. Jazda tu. Strzelnice. Sidequesta zrobiłem przez chwilę, więc jest git. Zaliczyłem po prostu ten rzeczy do sidequesta. Dobra. No i tak cały czas próbują gasić. Widzę, że łażą z wodą. <clears throat> Tu jest studnia. I jazda teraz tu. Parę osiągnięć dostaliśmy dzisiaj, ogólnie jako gracz ja. Odcinek będzie dłuższy, bo chcę skończyć tę misję. Zobaczymy, czy skończymy kampanię przez to. Miejsce czci. Ale trochę mi tutaj ta bitwa krwi napsuła. Musiałem biegać z jednego końca mapy na drugi i tak dalej, i tak dalej. Truvor i Widar zwyciężyli, kontynuujmy to.
As I was looking over the battlefield, I heard a disquieting whizzing noise. Two eagles locked in brotherly battle, each one pecking the other senselessly. For a short moment in front of my eyes, I recalled the vision of Rurik's downfall, an eagle feeding off of his chopped kin. The king's in danger. I rushed back, riding my horse to its demise. I returned just in time. A trusty berserk, one of the king's personal guard, tried to assassinate him. In his frantic state, he had to be put down, and I was unable to determine which brother sent the assailant. The king was furious. A blow from a family always hurts the most. Odin saw in Rurik the same man I see now, a godsend. To protect him, I'd have to kill Truvor and Sineus. Yet each deed has its price. Rurik hesitantly agreed to sacrifice his firstborn to Odin. Once my job is done, I should lay low for a while to make sure the blame would be put on the remaining Krivich.
A, czyli ostatnia misja nasza będzie zabicie. Okej, to jest ostatnia misja. Ruryk wysłał Widara, aby ten zabił Truvora i Sineusza. Widar mógł to zrobić własnoręcznie, bądź posłużyć się fortelem. Zobaczmy, jak początek będzie wyglądał. A nasi wojowie są tutaj nabijani na pale.
All these innocent people. What a massacre.
Wszyscy są ponabijani. Aha. Dobra, a w tym momencie ja zakończę ten odcinek, więc będę się z wami żegnał. Na razie, cześć, do widzenia.